Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie chciałbym otworzyć przesyłeczkę od Panini. Powiem Wam tyle, że jestem mega zaskoczony, bo niczego się w sumie nie spodziewałem. Jest to Panini przedstawicielstwo w Polsce. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj w środeczku jest i z jakiej okazji coś tutaj dostałem. Co my tutaj mamy? Ha! Ja cię kręcę, patrzcie. Wszystko? Wszystko. No masakra. Paczuszki premium. Mega. Raz, dwa, trzy, cztery. I saszetki z naklejkami z Rosji 2018. No mega sprawa. Tutaj raczej jest cały box, bo widzę rozpłaszczonego właśnie boksa z naklejek, żeby się po prostu zmieściło to w tej paczuszce, zostało tak zrobione. I jeszcze są tutaj dwie saszetki premium, czyli w sumie 6 saszetek do unboxingu. Zrobimy sobie jakieś pojedynki może. No a tutaj jest tyle naklejek, więc też coś wykombinujemy. Piszcie, moi drodzy, pod filmem w komentarzach, czy mam robić jakieś pojedynki naklejkami. No i tutaj jest pudełeczko. Ile w ogóle to kosztuje w Polsce? 3,50 saszetka, a w środku jest 50. No to 175 zł. No masakra. Tak wygląda pudełeczko. To wszystko w środeczku było. Jestem mega zaskoczony. Dziękuję dla Panini za taką przesyłeczkę, za taką niespodziankę. Zrobimy jakieś fajne filmiki. Także moi drodzy, czekam na Wasze opinie i komentarze, jakie pojedynki, jakie filmy mam nagrać z tymi saszetkami, z naklejkami i z kartami. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.